Cześć, dzisiaj sprawdzimy sobie kabanosy tarczyńskie, kabanosy nadziane cheddarem. W sumie nie widziałem ich nigdzie w sklepie. Musiałem je zamówić na, w internecie ogólnie. Tutaj cenę, widzicie cenę. Tutaj możecie zobaczyć, jaki mają skład. Zobaczmy w ogóle, czy to wygląda tak jak na obrazku. O, takie fajnie obrobione. A, troszkę tego serka w środku jest. Ciekawe, jak smakuje. Nie no, fajne. Jak najbardziej. Zatwierdzamy do jakiegoś piweczka wieczornego czy wódeczki. Jak najbardziej siądą. Także można zjeść takie siedem, siedem na dziesięć na pewno bym dał za to.